Dzisiaj taki odcinek kilkaminutowy, bo zaraz jedziemy <clears throat> jakby na takie dodatkowe wakacje, jeszcze z rodzicami jadę. I przepraszam za wszystkie dźwięk, za cały dźwięk z tyłu. Poczekajcie. Dobra, no tak. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, które dajecie, za wszystkie wyświetlenia. Mam nadzieję, że ten film też się wybije. Jest to dla mnie po prostu jakby kocham Was całym serduszkiem. Kocham Was całym serduszkiem za te wszystkie troski, które dla mnie robicie, za subskrypcje, lajki i w ogóle. Ale oczywiście nie chodzi tutaj na YouTubie o tym, że będę codziennie nagrywała takie filmy typu mówienie i tak dalej, że będę tylko mówiła. A dzisiaj pokażę Wam bardzo, bardzo miłą osóbkę. Czekajcie. Wpiszcie sobie w wyszukiwarkę Malwina My. Jest to najbardziej najmilsza osoba. Jest to artbook i po prostu jej mówiłam, że nikt mnie nie lubi. I w ogóle, a ona zrobiła artbooka Ania 9898 Idolka. No, przejdźmy już do filmu. Pozdrawiam Magdę tą Ełcza 00. Jest to też miła osóbka. Poczekajcie, bo mam wymiankę z dziewczyną. Mogę wam pokazać. Dobra, ja tutaj się wymieniam jeszcze na szybko na odcinku z dziewczyną. Ogólnie też... Poczekajcie. Proszę bardzo, tutaj miała być piękna wymianka za kalosze. Okej, tutaj jest dziewczyna. Mam dać pierwsza. Nagrywam to na it. I mam dać pierwsza rybkę. Czekajcie. Okej. Miałam jej wysłać pierwsza rybkę. Wszystko się zapisuje. Proszę bardzo. Wysłano. Teraz ty. Jeśli oszuka, jest to największa oszustka w MSP. Czekamy.
Uwaga. Jeśli zaraz nie wyślę, to pamiętajcie, że jest to największa oszustka. Wszystko się zapisuje teraz. Zobaczmy pod jej status. Dobra, uczciwa ma pod statusem. Zobaczymy, czy wysłała te kalosze. Bo jak nie, to zobaczycie. Okej. Dobrze. Czyli tak, polecam Wam Polcia Stitch 123. Jest to uczciwa osóbka. Stresowałam się trochę, że nie wyślę, tylko zablokuję. Ale na szczęście jej potwierdzenia się okazały prawdziwe. Więc jakby możecie się z nią wymieniać i w ogóle. Nie oszuka Was. Jest to pewność moja oraz innych graczy, bo będę wiedziała, że po prostu nie oszuka. Więc polecam wymianki z nią. Że mi się MSP zlagowało, nie chcę mi na to zjechać. Polecam z nią wymianki. Mówię wam, wymieniajcie się z nią. Nie wiem, jakie ubranie do niej dobrać. Znaczy do kaloszy. O, tutaj też się ścięło. Nie chcę zjechać na dół. Dobra, MSP się ścina, no ale cóż. Dobra. Jest mi trochę żal, że nie mam tej rybki. No patrzcie, ścięła się MSP całe. Jest... O, tutaj nie. Jest mi żal bardzo rybki, ale jakby kalosze dla mnie więcej znaczą niż ta rybka. Jakby ja zawsze chciałam mieć kalosze, ale nigdy mi się to nie udawało mieć. Ale no. I zapraszam Was jeszcze na kanał Lipciara. Tam też się odbywają filmy i to nie jest mój kanał drugi, bo konto Lipciara nie jest moje. Jest to konto mojej... Czekajcie. Mojej kuzynki chyba. Tak. Jest to konto mojej kuzynki. Nagrywa ona tam na swoim koncie. Możecie na nie teraz wpaść, jak nie, to później. I oczywiście no. To już wszystko. Do zobaczenia.